Zaczynamy od rozgrzania mięśnia okrężnego oczu. Patrząc przed siebie, bez ruszania twarzą, głową czy szyją, patrzymy mocno w prawą stronę. Następnie przed siebie, mocno w lewo, przed siebie, mocno w górę, przed siebie i mocno w dół. I przed siebie. Zamykamy oczy na 5 sekund. I teraz krótka uwaga. W momencie wykonywania tego ćwiczenia, kiedy podnosimy oczy do góry, kiedy patrzymy w górę, ważne jest, aby kontrolować to, co się dzieje z obszarem czoła. Ważne jest, aby nie marszczyć czoła, nie unosić brwi do góry w momencie, kiedy unosimy do góry oczy. Patrzymy w górę i kontrolujemy to, żeby nasze czoło nie poruszało się. Czasem osoby, które gdzieś tam mają tą mocno rozbudowaną mimikę obszaru czoła, mogą mieć tendencję właśnie do wykonywania tego ruchu w ten sposób, że patrzą w górę, unoszą do góry brwi. Proszę, postarajcie się o to, żeby jednak tutaj nie pracować obszarem czoła. Chcemy w tym ćwiczeniu tylko i wyłącznie wzmacniać mięsień okrężny oka. Jeżeli powiedzmy będzie to na początku dla Was troszkę trudniejsze, można dołożyć sobie wewnętrzną część jednej dłoni do czoła i zablokować ten ruch mięśnia obszaru czoła, żeby nie marszczył się w momencie unoszenia do góry oczu czy patrzenia w górę. Natomiast i następnie otwieramy szeroko i rozluźniamy. Szeroko rozluźniamy i jeszcze raz szeroko i rozluźniamy. Teraz ćwiczenie dedykowane kurzym łapkom. Wykonamy sobie ćwiczenie, gdzie używamy do tego celu palców środkowych i wskazujących obu dłoni. Palce środkowe kładziemy między brwiami, palce wskazujące w zewnętrznych kącikach oczu. To jest bardzo ważne, żeby palce wskazujące znalazły się w tym miejscu, z tego względu, że chcemy po pierwsze troszkę stymulować akupresurowo mięsień okrężny oka, żeby też go relaksować. Palce wskazujące mają tą częścią przylegać do krawędzi kości jarzmowej.
Delikatnie patrzymy w górę i mrużymy oczy, używając dolnej powieki. Czyli mrużymy, tak jakby unosząc w górę dolną powiekę, rozluźniamy. Mrużymy, rozluźniamy. Mrużymy, rozluźniamy. To, co powinnyście poczuć, to jest delikatne ciągnięcie pod palcami wskazującymi. To jest sygnał, że ta część mięśnia okrężnego oka pracuje. Mrużymy, rozluźniamy. Mrużymy, rozluźniamy. Następnie wykonamy sobie delikatny masaż kurzych łapek. Palce środkowe wskazujące obu dłoni i tutaj ewentualnie przyda się olejek osobom, które mają bardzo suchą skórę. Palce wskazujące i środkowe kładziemy tak jakby na wysokości tych kurzych łapek i rozmasowywujemy do zewnątrz. To jest ten ruch. Robimy to bardzo delikatnie, z tego względu, że tutaj skóra jest cienka. Nie ciągniemy tej skóry pod palcami. Osoby, tak jak już powiedziałam, które mają bardzo suchą skórę, to tutaj radziłabym, żeby jednak nałożyły sobie dosłownie kropelkę olejku na palce, żeby ten poślizg jednak troszkę był. Normalnie powinniśmy pracować na naturalnym sebum skóry, które też delikatnie nam natłuszcza ten naskórek. I przechodzimy na stronę przeciwną i wykonujemy to samo. I na koniec pocieramy wewnętrzną część obu dłoni o siebie, aż staną się ciepłe.
September we met, I could tell by your smile.
I przykładamy do naszych mięśni okrężnych oczu.
You were impressed.
Czujemy, jak ciepło dłoni rozchodzi się po naszym mięśniu okrężnym oka i jak nasz mięsień się relaksuje. Bierzemy 3 głębokie oddechy. Wdech nosem, wydech ustami
Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up
i odpuszczamy.